Od stuleci kobiety były uczone, że ich bezpieczeństwo i akceptacja zależą od bycia łagodnymi, grzecznymi. Badania wskazują, że kobiety często dostosowują swój sposób mówienia, by brzmieć milej i być lepiej odbierane przez otoczenie, co podnosi ich głos, czyniąc go wyższym i bardziej przyjaznym. Takie przekonania są często przekazywane przez pokolenia, od babci do matek, od matek do córek, jako sposób na przetrwanie i bycie społecznie akceptowaną. Jednak zauważ, że teraz mamy inne czasy. Teraz możesz mówić w sposób, który jest autentyczny. Możesz być sobą. Nie musisz udawać łagodności, jeśli tego nie chcesz. W rzeczywistości, jak pokazują badania Amy Cuddy z Harvardu, niski, swobodny, spokojny głos wzbudza większe zaufanie i jest odbierany jako wyraz dojrzałości i odpowiedzialności. Z kolei badaczka Jennifer Bosson wykazała, że kobiety nagminnie dostosowują swoje brzmienie do oczekiwań społecznych, by unikać osądów jako zbyt stanowcze. Niestety, wysoki, łagodny ton może nawet umniejszać powagę, z jaką nasz głos jest odbierany. Dlatego warto się zastanowić, czy ty naprawdę chcesz brzmieć tylko miło, czy może wolisz być autentyczna i szanowana. Prawdziwie połączona ze sobą, mówiąca z serca i pewnością siebie kobieta buduje w pełni wartościowe relacje oparte na zaufaniu, a nie na próbach dopasowania się do cudzych oczekiwań.